To jest moja prośba, żeby kilka zdań może powiedzieć o kandydatach.
Proszę Państwa, pan Andrzej Zieliński przez dwie kadencje był przewodniczącym Rady Miasta, przez jedną kadencję wiceprzewodniczącym Rady Miasta, wieloletni dyrektor Liceum Ogólnokształcącego na Chopina, były wicewojewoda i były wicekurator. Myślę, że doświadczenie samorządowe jest wystarczającą rekomendacją jego kandydatury. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Polichańczuk. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w moim uzasadnieniu będzie to, że to jest radny kadencji po raz pierwszy, na którym nie ciążą żadnego rodzaju, nie, jak to określić, niekoniecznie pozytywne lub negatywne doświadczenia z poprzednich lat kadencji. Z całym szacunkiem oczywiście to do pana Andrzeja Zielińskiego, no jest to jedyna osoba, która moim zdaniem gwarantuje to, że nie będzie za chwilę kolejnej wojny między jedną stroną sali a drugą salą, stroną sali. Wszyscy znają pana Wereszczyńskiego jako osobę prawą, rzetelną, uczciwą, więc apeluję o wybór pana Zdzisława na przewodniczącego.
Dziękuję.